Już niebawem zakwitną. Może dzisiaj część, zależy w której części Polski żyjesz, może za 2-3 dni, a może jeśli jesteś gdzieś bardziej z zachodniej Polski, już u was drzewa zakwitły. Dlaczego tak czekamy na kwiaty, szczególnie na drzewach owocowych? No oczywiście jest to piękny widok i tak dalej, ale mamy bardziej dalekosiężne cele. Spodziewamy się, że po tych kwiatach przyjdą jakieś tam zalążki, małe owoce, zielone owoce, a potem dojrzałe owoce. Inaczej mówiąc, te pąki, które nabrzmiewają do kwitnienia, z jednej strony pokazują nam, że już blisko będzie coraz cieplej, lato i tak dalej, ale mówią nam też, że za jakiś czas będziemy zbierać to, co lubimy. Jedni czereśnie, drudzy wiśnie, porzeczki, nie wiem, jabłka, śliwki. No każdy tam ma jakieś ulubione owoce, zresztą dotyczy to ogólnie całego świata roślinnego, też którym się żywimy. Także kwitnienie zapowiada owoc. My tego owocu chcemy. No i teraz przenieś tę perspektywę na siebie i Boga. Bóg cię stworzył. Jezus cię zbawił. Jezus teraz patrzy na ciebie jako na kogoś, kto ma wydać owoc. Jezus szuka owocu. Chce, żebyś coś zrobił dla Niego. Chce, żebyś coś zrobił dla innych. Dla chrześcijanina największym owocem jest głoszenie Ewangelii. Jest to zadanie zarówno indywidualnych chrześcijan, jak też i kościołów chrześcijańskich. Jesteśmy ambasadorami Jezusa na ziemi. I owoc naszego życia to jest świadectwo wobec świata, zarówno ku zachęcie dla wierzących, jak też ku nawróceniu tych, którzy obserwują nasze życie, którzy słuchają tego, co mówimy. Oby ten dzisiejszy proces dał jak najwięcej owocu w postaci wielu nawróceń w całej Polsce i wśród Polonii.